Siema, tu Michelo. Dzisiaj kolejny odcinek y, poświęcony profesorowi idei, y, ponieważ y, na B S P y, dzieją się złe rzeczy, bo Princess Iggual y, używa najprawdopodobniej jakichś programów, y, albo nie wiem co, no ale nie gra fair, nie wbija levela fair. No i właśnie y, profesor idei o tym pisał. No i teraz sobie pomyślicie, no niektórzy. No dobra, no to co mnie obchodzi jakiś level? No ale niestety są y, takie, takie osoby w Blockstarplanet, które patrzą tylko na numerek. Y, no i to jest niedobre. Y, poza tym, tutaj coś pisze o Iggual właśnie. Y, no i między innymi y, Princess Iggual y, podobno napisała do profesora kiedyś, że y, osiągnięcia życiowe się nie liczą, liczą się tylko, y, tylko te, które są w Blockstarplanet. No i w ogóle to, to jest bardzo dziwne, bo ona wbija level szybciej niż ktokolwiek i siedzi tyle czasu. W jakimś cyklopie. No i to jest wręcz niemożliwe, bo podobno y, też ma dobre wyniki w nauce, jeszcze coś tam, jakieś rzeczy, no, no po prostu to jest nienormalne, że ona y, y, tyle czasu spędza na Blockstarplanet. No i naprawdę nie warto jej słuchać, tylko przeczytać sobie, co pisze profesor, mm, bo to mądry człowiek. Co tu? Napiszę do profesora. Elo, nagrywam. Zobaczymy, co odpisze. No i możliwe, że za niedługo... Y, co oni tam piszą na czacie? Możliwe, że za niedługo y, pojawi się kolejny film o profesorze, jeżeli będzie się coś dziać. No a teraz poczekajmy tylko na jego wiadomość i już kończę ten odcinek. No, nie odpisał mi, czekałem trochę czasu.
No i jeszcze bardzo chciałbym, żeby młodzi ukarali Princess Iggual, no bo no, tak nie może być, no nie? Że jedna se oszukuje, jeszcze tam podobno wyzywała Olusię, która wbija y, normalnie, y, sprawiedliwie. No i ogólnie jest niemiła, podobno. No i to tyle w tym odcinku. Naprawdę odwiedzajcie czasami stronę Profesora Idei, bo piszę mądre rzeczy, co się dzieje na Blockstarplanet. No i na razie, pa!